Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Ja jestem Paulina, metodą kopertową budżetuję już prawie cztery lata i dzisiaj przychodzę do Was z filmem, który jest mocno opóźniony. Ogólnie muszę Wam powiedzieć, że przepraszam Was bardzo serdecznie za ten miesiąc, ale obsuwy w filmach, w ogóle totalny brak mój jakiegoś zainteresowania na TikToku jest ogromny, dlatego że wiecie jak to jest, przed świętami jest dość dużo pracy w mojej branży, więc nie było za bardzo czasu na nagrywki, na filmy, na wrzucanie i tak dalej. Więc dzisiaj jak nagrywam ten film, to zrobimy sobie tutaj dwie rzeczy, czyli uzupełnimy mój budżet na miesiąc kwiecień i przy okazji sobie uzupełnimy jeszcze koperty z wydatków rocznych oraz oszczędności długoterminowych. Mamy dzisiaj dwudziestego drugiego kwietnia, swoją drogą są to moje urodziny, więc życzę sobie wszystkiego najlepszego w tym roku. Więc myślę, że bez zbędnego przedłużenia będziemy, słuchajcie, nagrywać tutaj film. Nagrywam to dzisiaj ze względu na to, że znalazłam chwilę, mój mąż pojechał załatwić papiery. Ja stwierdziłam, że nagram w takim razie ten film. Jeśli będziecie słyszeć odgłosy mojego pieska albo jakichś innych dziwnych dźwięków z pola, to przepraszam Was bardzo serdecznie, ale mamy już u nas lato. Praktycznie nie wiem jak u Was, ale u mnie jest mega ciepło i po prostu prace na polu są na wysokim poziomie. Więc zaczynamy, słuchajcie, kochani, tak wygląda mój budżet na miesiąc kwiecień, tak wygląda pierwsza strona, tutaj mamy drugą i teraz przechodzimy sobie wspólnie do uzupełnienia wszystkich moich tutaj tych tabelek. Tabelki robiłam swoją drogą wczoraj, dwudziestego pierwszego, dzisiaj dwudziestego drugiego właśnie sobie uzupełnimy tutaj wszystko. I mamy tutaj tak, jeśli chodzi o dochody, no to planowo jest to cztery tysiące czterysta czterdzieści złotych, wypłata numer jeden. Następnie mamy wypłatę numer dwa i jest to wypłata w wysokości trzech tysięcy sześciuset sześćdziesięciu trzech złotych. Jeśli chodzi o premię, no to premia mojego męża w tym miesiącu niestety nie będzie tutaj, powiedzmy, aktywna. Jeśli chodzi za to o moją premię, no to planowo tutaj będzie dwa tysiące. Finalnie już wiem dokładnie, ile to wyjdzie, ale to Wam wszystko po prostu powiem już na podsumowaniu kwietnia. Jeśli chodzi o dodatkowe zarobki, tutaj również nic nie było i planowo wszystko razem ma tu wyjść dziesięć tysięcy sto trzy złote. Jeśli będziecie słyszeć, kochani, odgłosy, szelesty, jakieś inne pierdoły, to wybaczcie, ale moja mama właśnie wróciła z zakupów z siostrą, więc teraz właśnie tutaj gramolą się na dole, więc film będzie chaotyczny standardowo. Tak, wychodzi tutaj dziesięć tysięcy sto trzy złote. Dalej przechodzimy teraz do mm, wydatków stałych i mamy tutaj tak, Orange w tym miesiącu planowo miało wyjść czterysta dwadzieścia złotych. Jeśli chodzi o Polsat, no to tradycyjnie trzydzieści jeden. Jeśli chodzi o szkoły, no to tradycyjnie dwieście. I K E ma być pięćdziesiąt. Moje oszczędności i oszczędności mojego męża również po pięćdziesiąt. Budowa to jest kategoria, którą sobie dołożyłam w planowaniu, bo będzie tutaj na Podsumowaniu właśnie miesiąca. Dalej mamy tak, nową kategorię, jaką sobie tutaj dołożyłam, dziecko. Ci, którzy są ze mną dłużej, to doskonale wiedzą, że ja już kiedyś taką kategorię miałam i stwierdziłam, że teraz do niej po prostu wracam. Ubezpieczenia na życie to jest sto osiemdziesiąt jeden złotych, Netflix to jest czterdzieści dziewięć, pamięć, nowa kategoria, która doszła mi w kwietniu. Jest to pamięć, słuchajcie, telefonu, dlatego że musiałam sobie dokupić jakby miesięczny chyba abonament, jest to czterdzieści dwa złote. Pożyczka w tym miesiącu jest to trzy tysiące, kieszonkowe moje i mojego męża to jest po dwieście pięćdziesiąt. Jeśli chodzi o siłownię, jest to sto sześćdziesiąt złotych. Finalnie już wiem, ile to wszystko wychodzi. Jeśli chodzi o podsumowanie, no to ja sobie tutaj wszystko szybciutko podliczę i za chwileczkę do Was wrócę. Wychodzi nas tutaj cztery tysiące siedemset osiemdziesiąt trzy złote. Odejmując od kwoty dziesięć tysięcy stu trzech złotych, zostaje nam pięć tysięcy trzysta dwadzieścia złotych na oszczędności oraz na życie. Więc teraz słuchajcie, kochani, lecimy sobie do naszych wydatków rocznych, jakie tutaj mamy. I jeśli chodzi o nasze wydatki roczne, to mamy tak, Sylwester i Boże Narodzenie to jest tradycyjnie stówka. Panda i ubezpieczenie samochodu jest to sto dziesięć, z tego co pamiętam. Jeśli chodzi o ubezpieczenie domu, to jest sto dwadzieścia pięć, podatek za ziemię to jest dwadzieścia pięć, punto ubezpieczenie jest to stóweczka bodajże też, z tego co pamiętam, tylko sobie jeszcze tu sprawdzę na mojej ściądze. Tak, tu będzie stówka. Jeśli chodzi o punto przegląd, to jest dwadzieścia, urlop tutaj dajemy sobie dwieście, więc razem wychodzi nas, że tutaj ma być sześćset dziewięćdziesiąt pięć złotych. Odejmując tutaj od kwoty pięć tysięcy trzysta dwadzieścia złotych, sześćset dziewięćdziesiąt pięć, wychodzi nas tutaj cztery tysiące sześćset dwadzieścia pięć złotych, jaka zostaje nam właśnie na oszczędności długoterminowe i życie. Jeśli chodzi na oszczędności długoterminowe, no to w tym miesiącu poszaleliśmy głównie, kochani, ze zdrowiem, dlatego że ja byłam u swojego dentysty, zrobiłam te przekładki. Powiem Wam, że spoko. Jakby ktoś kiedyś chciał posłuchać bardziej o tych przekładkach, to dajcie znać, to Wam powiem. Nakładkach, nie przekładkach, tylko nakładkach, przepraszam. Więc naprawdę polecam. Dałam bardzo mało za te nakładki, więc jestem po prostu zadowolona. Jeśli chodzi o zdrowie, więc w tym miesiącu poszło tutaj czterysta złotych. Jeśli chodzi o samochód, to poszło pięćdziesiąt i imprezy okolicznościowe poszło dwieście pięćdziesiąt, dlatego że mamy tutaj, kochani, komunię w maju mojego szwagra i mamy również wesele w czerwcu. I te pieniądze, które sobie tak intensywnie zbieram od jakiegoś czasu, właśnie wszystkie pójdą. Więc e, z jednej strony się cieszę, z drugiej strony mi szkoda, ale Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Po to, się, po to są. Razem mamy tutaj siedemset złotych. Odejmując od kwoty cztery tysiące sześćset dwadzieścia pięć, zostaje nam tutaj, tutaj zostaje nam trzy tysiące dziewięćset dwadzieścia pięć złotych. Więc razem tutaj mamy trzy tysiące dziewięćset dwadzieścia pięć i tutaj mamy zero. Dlatego, że mój mąż dostanie tutaj tysiąc siedemset złotych, ja tutaj dostaję tysiąc pięćset, więc trzy tysiące dziewięćset dwadzieścia pięć odjąć tysiąc siedemset, odjąć tysiąc pięćset, odjąć tutaj pójdzie sto dwadzieścia pięć auto, no i sześćset złotych idzie na kategorię inne. Więc tak by, kochani, wyglądało planowanie miesiąca kwietnia, jeśli chodzi właśnie o tutaj ten miesiąc. E, tutaj mamy z tyłu podsumowanie, więc będziemy sobie pod koniec miesiąca robić właśnie tutaj podsumowanie tego wszystkiego. Ja sobie teraz odkładam moją kartę tam z tyłu, tu będziecie mogli ją teraz zobaczyć i będziemy sobie przechodzić do ładowania kopert, dlatego że, tak jak mówię, e, powinnam to zrobić w osobnym filmie, ale z racji tego, że, no mówię, ten miesiąc jest po prostu trudny, e, ciężki czasowo, no to niestety, ale się nie wyrobiłam z tym, więc to połączymy sobie wszystko w jeden film i tak to właśnie ogarniemy. Tutaj mam same grube banknoty, więc zobaczymy, co damy radę zrobić. Jeśli będzie problem z położeniem jakichś pieniędzy do koperty, to będziemy szukać, kochani, drobnych, więc myślę, że bez zbędnego przedłużenia zaczynamy od Bożego Narodzenia i Sylwestra. Więc tutaj standardowo jak co miesiąc leci stówka. Więc tak, tu mamy stówkę, więc razem daje nam to czterysta złotych. Tu już stówkę mam, więc sobie taką stówkę wkładamy. Kartę również sobie wkładamy. I lecimy dalej. E, przegląd i ubezpieczenie pandy. Do tego sobie za chwileczkę wrócimy, dlatego że no nie mam dziesięć złotych. Ubezpieczenie domu ma dwadzieścia, sto dwadzieścia pięć, też nie mam drobniejszych. Tutaj nie mam też jak dać. Tu mamy ubezpieczenie Punta, więc tu powinno być też czterysta złotych. I tu mamy stówkę. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, tu się zgadza. Nie mamy tutaj jak rozmienić. No chodź tu. Jeśli chodzi o przegląd Punta mojego drugiego samochodu, naszego drugiego samochodu, no to niestety tutaj również nie mamy. Za to mamy tutaj i tutaj mamy tak, tu ma być dwieście złotych.
I z racji tego, że my sobie w maju na majówkę wyjeżdżamy na tydzień na domek w nasze okolice, no to wzięłam sobie tutaj z tych pieniędzy właśnie pieniążki i z tysiąca trzystu złotych zostało nam, dodając jeszcze te z kwietnia, pięćset, siedemset, osiemset, dziewięćset pięćdziesiąt, więc tutaj mamy na ten moment dziewięćset pięćdziesiąt złotych. Więc zobaczymy, jak nam pójdzie tutaj to zbieranie tych pieniędzy. Teraz przyszedł, moi kochani, moment, myślę, żeby troszeczkę porozmieniać tutaj nasze banknoty, bo widzę, że jest bieda z nędzą. Myślę, że uda mi się tutaj coś znaleźć w segregatorze z moimi wyzwaniami, dlatego że ostatnio tutaj przed świętami dostałam trochę napiwków, więc mam takie drobne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Stawiam sobie tutaj taką brzydszą stówkę. O, chodź tu, dobra. Dobra. <clears throat> Aha, i sobie jeszcze dwie dyszki rozmienię na dwadzieścia, bo na dziesięć, bo niestety, ale potrzebuję do dziesiątek. Dobra. Ok, stówkę włożyłam, tutaj mam, tutaj mam, więc myślę, że już nam teraz wystarczy tu tych pieniążków. Jeszcze sobie ładnie posegreguję i lecimy od początku. Boże Narodzenie było uzupełniane, przegląd pandusi mojej nie był, więc tu mamy osiemset osiemdziesiąt, tu będzie stówka i dyszka. Więc tak, tu dajemy stówkę, a tu dajemy dyszkę, więc mamy tutaj, słuchajcie, kochani, osiemset osiemdziesiąt złotych. Następnie ubezpieczenie domu. Tu ma być sto dwadzieścia pięć i teraz mam kolejny problem, bo nie mam piątki. Tu mamy piąteczki, tu sobie, słuchajcie, porozmieniamy. Damy całą dyszkę i włożymy sobie tak. No jednak wam powiem, że te wyzwania i te drobne to wam przydają się. Dobra, tu mamy tak sto dwadzieścia pięć, czyli mamy tutaj sześćset dwadzieścia pięć złotych już w tej kopercie. Fajnie, cieszę się niesamowicie. Dobra, podatek za ziemię. Tu mamy dwadzieścia pięć złotych i wkładamy i będzie siedemdziesiąt pięć razem. Czyli tak, piątkę tu wkładam, dwadzieścia również wkładam do koperty. I lecimy tak. Ubezpieczenie pandy dostało tutaj za kwiecień. Jeszcze tak, punto przegląd powinno tutaj dostać dwie dychy, więc tu już będzie sto osiemdziesiąt.
Urlop już dostał, więc teraz lecimy, kochani, z oszczędnościami długoterminowymi, które tutaj powinnam załadować. I tak, jeśli chodzi o zdrowie, no to zdrowie już w tym miesiącu tutaj dostało czterysta złotych. Było wydane, było ogólnie tutaj siedemset dwadzieścia, ale zostało tutaj sto dwadzieścia złotych, więc jest ok. Wyzwanie samochód. Mój samochód tutaj powinien dostać pięćdziesiąt złotych, z tego co pamiętam, ale widzę, że nie mam pięćdziesięciozłotówki, więc ja sobie wezmę, zobaczę w imprezach okolicznościowych, jak tutaj wygląda sytuacja. No i sytuacja wygląda w taki sposób, że nie mam w ogóle tutaj pięćdziesiątki. Dobra, udało mi się tak w wyzwaniu sobota znaleźć drobniaki, więc tak, drobniaki, no znaczy pełne pieniądze, te banknoty. Więc tak, stówkę wkładam tutaj i tu mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I teraz sobie jedną dwudziestkę muszę rozmienić na dziesiątki, bo potrzebuję włożyć tutaj do koperty, ale jest znowu problem, bo nie mam nigdzie dziesiątek. No muszę Wam powiedzieć, że rozmiana tych pieniędzy czasami, jak możecie zobaczyć, wcale nie jest taka prosta, jak się może komuś, słuchajcie, wydawać. Więc tak, ja sobie szukam teraz tej dziesiątki i zaraz do Was wracam. E, ok, robimy w taki sposób, że wyzwanie imprezy okolicznościowe dostaję tutaj dzisiaj dwieście pięćdziesiąt złotych, więc zamalowujemy cały tutaj, wiecie co, prezencik, bo jeden prezencik to jest właśnie kwota dwieście pięćdziesiąt złotych i dajemy tak, plus dwieście pięćdziesiąt, dzisiaj mamy czwarty, dwudziesty drugi, więc tak, gdzie jest kalkulator? sto, Boże, tysiąc trzysta pięćdziesiąt plus dwieście pięćdziesiąt to wychodzi tysiąc sześćset złotych. Tutaj już w tej kopercie, fajnie, fajna, fajna nam się sumka tutaj zgromadziła. tysiąc sześćset, czyli mamy tak. Ja sobie wezmę o w taki sposób. pięć, tysiąc, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tu będzie stówka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tysiąc. Dobra. I mamy tutaj tak, tysiąc sześćset złotych, więc wkładamy sobie tutaj teraz to do koperty. O. I tutaj mamy tak, coś takiego. Więc ja sobie to przełożę tutaj do wyzwania samochód.
I w wyzwaniu samochód powinno być tutaj teraz stówka. No Boże, pięćdziesiąt dopisujemy i stówkę dokładamy. pięćdziesiąt piszemy, stówkę mamy wspólnie. Więc mój jeden samochodzik to jest właśnie pięćdziesiąt złotych. W taki sposób. I mamy tutaj tak. trzydzieści, dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt. I to sobie zamienię ten banknot na całe pięćdziesiąt. Czyli po prostu wezmę sobie pięćdziesiąt złotych, takie właśnie zastępcze i będę potrzebowała, to sobie właśnie wymienię. Na razie szukam tych moich banknocików zastępczych. Gdzie one tutaj, kochani, są? Szukamy, szukamy, szukamy. Ja mam takie, wiecie, zwykłe, najzwyklejsze na świecie. Robiłam je sobie na kartce. O, jest. Więc to wiecie, nie są żadne zalaminowane czy coś. Proszę bardzo. O. I wkładamy tutaj pięćdziesiąt i jest wszystko super elegancko ogarnięte. Mam nadzieję, że ten film nie wyszedł jakoś bardzo chaotyczny. Jak coś, to bardzo Was przepraszam. Dobra, kochani, dzięki wielkie za dzisiaj. Myślę, że już będziemy kończyć. Życzę Wam miłego dnia, wieczoru lub popołudnia, w zależności kiedy ten film, kochani, oglądacie. Jeśli dotrwaliście do końca tego filmu, to piszcie w komentarzach chaotyczny kwiecień, bo nie powiem, że on wcale taki nie jest, więc chaotyzm w tym miesiącu u mnie to jest po prostu jakaś tragedia, więc jak dotrwaliście do końca tego filmu, to zachęcam do właśnie zostawienia komentarza, łapki dla zasięgów, jeśli podobają Wam się moje filmy, udostępnienia i tak dalej, więc dziękuję Wam bardzo serdecznie za to, że jesteście. Życzę Wam miłego dnia i widzimy się już w kolejnych filmach. Buziaczki, trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!